Cześć kochani, przychodzę do Was dzisiaj z moimi zdobyczami, ponieważ nie powiem, że to są zakupy, ponieważ tylko kilka rzeczy z tego kupiłam, część z tego dostałam do testów, e, jakąś tam część po prostu dostałam, e, także chciałam Wam pokazać te rzeczy. Zacznę może od tego, co dostałam do testów, ponieważ byłam tym bardzo, bardzo, bardzo podekscytowana. E, dostałam produkty z firmy Joanna, z tej najnowszej serii Sweet Fantasy, bodajże tak, Sweet Fantasy, i to jest żel pod prysznic, szampon do włosów, odżywka i krem do rąk. I to wszystko jest o zapachu czekolady białej i um, zwykłej deserowej. Naprawdę pachnie prawdziwą czekoladą, żadną mleczną pierdołą, że tak się wyrażę brzydko. Naprawdę pachnie prawdziwą czekoladą, ale co do tych produktów na pewno nakręcę osobny filmik, ale będzie to filmik na potrzeby Wizaż Klubu, także nie będziecie mogli dodawać komentarzy pod tym filmikiem na YouTube. W każdym razie zachęcam Was do obejrzenia tej recenzji, która mam nadzieję, że w krótkim czasie się pojawi. Kolejne rzeczy, które właściwie dostałam, ale już nie do testowania, tylko po prostu dostałam, to są takie chusteczki z L'Oreal. Dostałam je od mojej babci, która, którą one podrażniły. Ja ich jeszcze nie używałam, także jestem ciekawa, co to będą za a, wynalazki. Są to Age Perfect, y, teoretycznie do skóry dojrzałej i tak dalej. Natomiast myślę, że nic mi się nie stanie, jak je od czasu do czasu użyję. A wyglądają one w ten sposób. Nie wiem, czy są dostępne w Polsce, czy to są z Niemiec, czy skąd. E, tak, są to na pewno z Niemiec. E, ale myślę, że w Polsce też są dostępne. Jeśli ktoś używał, to może, może macie, macie jakieś zdania na temat tych chusteczek, ponieważ ja ich jeszcze nie zdążyłam użyć, jestem ich bardzo ciekawa. E, kolejną rzeczą, którą dostałam, to jest e, taki zestaw z Essence do stempelków. Ja już miałam kiedyś e, tą starą serię e, i bardzo lubię tego używać. Natomiast teraz e, bardzo mi się spodobały um, blaszki, właściwie wzorki z tego zestawu, a nie było osobno płytki do dokupienia, więc poprosiłam aniołka, żeby przyniósł mi cały ten zestaw. I pokażę Wam te mm, wzorki, które tutaj są. Myślę, że są bardzo sympatyczne. Oczywiście blaszka jest, sorry, niewyczyszczona całkowicie, no ale trudno. Eee, zbierze to zbierze. Jak widzicie, jest napis love, serduszko, gwiazdka, jakieś wzorki tutaj na, do Frencha na przykład, cały wzorek w pepitkę, bardzo modny w tym sezonie, kwiatuszki, piórko i kocie łapki. Myślę, że wzorki są bardzo sympatyczne. E, miałam już serduszko, najładniej z nich wszystkich wychodzi i napis love, natomiast inne muszę po prostu rozpracować i wymyślić jakieś fajne rozmieszczenie tego wszystkiego. E, to było na tyle z rzeczy, które dostałam po prostu. Teraz jest parę rzeczy, które mi się pokończyło, na przykład tonik do twarzy i postanowiłam tym razem kupić tonik z Ziai, ten ogórkowy, który wszyscy polecacie. E, Powiem Wam, że jak za coś, co kosztuje trzy pięćdziesiąt, jest naprawdę godny uwagi. Bardzo ładnie oczyszcza buzię, odświeża ją, naprawdę z samego rana taki, użyć taki tonik to jest takie orzeźwienie dla twarzy. Bardzo, bardzo fajnie się spisuje i przypuszczam, że zostanę przy nim na dłużej, ponieważ no, jest tani, jest dosyć wydajny, chociaż nie zupełnie jakoś mega rewelacyjnie wydajny, natomiast jest dosyć wydajny, e, i bardzo ma przyjemny zapach, ja lubię takie ogórkowe zapachy. Także bardzo mi się podoba ten produkt i będę do niego wracać częściej. Kolejna rzecz to jest zmywacz do paznokci. Nie mam oryginalnego opakowania, ale kupiłam ten zmywacz z Biedronki i przelałam po prostu tego opakowania z Lidla ze zmywacza, który jest bardzo, bardzo fajny, ma tą pompkę, sprawia, że ten zmywacz jest bardzo ekonomiczny, nic się nie rozlewa, nie kidze mi się nigdzie naokoło przy zmywaniu paznokci. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł kupić raz po prostu ten zmywacz, który notabene jest bardzo, bardzo dobry i ślicznie pachnie, a później przelewać sobie różne inne zmywacze do tej buteleczki, jak widzicie, ja tutaj mam ten z Biedronki, który kosztuje trzy pięćdziesiąt, także ten z Lidla jest trochę droższy, ponieważ kosztuje sześć złotych, ale myślę, że jest wart swojej ceny. Kolejna rzecz, którą sobie kupiłam, to lakier do paznokci, który możecie zaobserwować dzisiaj u mnie. Już jest dosyć starty i mam przesuszone skórki, ale kolor jest przepiękny. Bardzo mi się spodobał i jest to Extreme Nails z Wibo w kolorze trzynaście bodajże. E, chyba seria H D, czy tam H D, e, w kolorze trzynaście, tak mi się wydaje, że to jest właśnie numer. Nie, sorry, tu jest numer, numer trzysta sześćdziesiąt dwa, matko, co za ciapa. E, tutaj jest numer, kolor jest przepiękny. Ja nałożyłam dwie warstwy, natomiast jedna warstwa czasami już wystarczy, ale jednak idzie przez nią dostrzec prześwit paznokcia, dlatego dwie warstwy są optymalne. Wydaje mi się, że najlepiej to wtedy wygląda. No, kolor jest po prostu przeboski. Jest to do-, bardzo modny kolor w tym sezonie. Ja uwielbiam złote kolory, dlatego chwyciłam tylko, nie zastanawiając się, czy mi jest to potrzebne, czy nie, i po prostu wzięłam. Jak nie kupuję lakieru do paznokci, to w tym miesiącu kupiłam aż trzy. E, także u mnie to jest takimi falami po prostu. Nie kupuję, nie kupuję i nagle jak mi się coś spodoba, to muszę kupić. Także to jest jeden z tych lakierów i kosztował pięć pięćdziesiąt bodajże w Rossmannie. Kolejny lakier, jaki sobie kupiłam, e, to jest e, Golden Rose, który pokazywała ostatnio e, Paulinka z X, X Womenland, czy Womenland, już nie pamiętam. E, w kolorze trzysta trzydzieści pięć jest to mm, odpowiednik tego lakieru z Chanel, który Paula też pokazywała na swoim blogu. Kolor jest bardzo, bardzo ciekawy, bardzo ładnie wygląda na paznokciach. E, pomimo że jest ciemny, na moich krótkich paznokciach wygląda naprawdę dosyć ładnie. Bardzo, mm, przez to, że on ma takie refleksy, bardzo ładnie mi ten paznokcie się rozświetla i naprawdę nie przytłacza mi tych, e, paznokci.
Także nawet dla tych, którzy mają kołkowate paznokcie, tak jak ja, to jest coś godnego uwagi i kolor jest naprawdę przecudowny. Trzeba nałożyć dwie warstwy, bo trzeba, ale myślę, że kolor po prostu wszystko tutaj rekompensuje, nawet te dwie warstwy. I będąc już przy Golden Rose, kupiłam sobie pomadkę z kolekcji e, dwa tysiące po prostu, <laughs> a w kolorze sto czterdzieści siedem i pomadka wygląda w ten sposób. E, tutaj jest ta seria. No, weź mi tą ostrość, czy nie? Jest. A, także widzicie, opakowanie jest bardzo proste, jest to ta najtańsza seria za siedem pięćdziesiąt bodajże. E, I kolor, myślałam, że będzie inny troszeczkę, ponieważ w tych jarzeniówkach w sklepach wszystko wygląda troszeczkę inaczej. Natomiast nie jest zły. Widzę, że tutaj wygląda trochę na bardziej różowy, ale to jest taki róż z brzoskwinią. Bardzo, bardzo naturalny kolor. E, niestety podkreśla suche skórki, trzeba mieć idealnie gładkie usta do niego. E, natomiast wydaje mi się, że jak na pomadkę za siedem pięćdziesiąt wcale nie jest taka tragiczna. Kolor mi się spodobał. Kolor... Myślałam, że będzie bardziej nude, natomiast um, wpada troszeczkę jednak w róż, ale jest to taki bardzo dzienny, um, bardzo dzienny i neutralny kolor, także wydaje mi się, że sprawdzi się do każdego typu kolorystycznego. E, ostatnia rzecz, z, <laughs> nie, nie ostatnia, przedostatnia rzecz to jest odżywka do paznokci z Eveline. Mam tutaj opakowanie, wygląda w ten sposób. Naprawdę e, przez to, że jestem na długotrwałej diecie, która jest uboga w składniki mineralne i witaminy, mój stan skóry, włosów i paznokci tak tragicznie się pogorszył, że nie wiedziałam już, czym to ratować. Biorę codziennie witaminy, natomiast to wszystko nie pomaga. I stwierdziłam, że jak mogę, to zacznę ratować po prostu produktami zewnętrznymi, e, czyli kupiłam sobie właśnie odżywkę do paznokci tą z Eveline, którą wszyscy polecali. I powiem wam, że naprawdę jestem z niej zadowolona. Tutaj jest, trzeba używać dziesięć dni, mm, codziennie nakładając warstwę. Po trzech dniach zmywamy te trzy warstwy i nakładamy kolejną. Pierwszą warstwę, drugą, trzecią, każdego dnia osobno jedną. Em, jakoś rewelacyjnie mi mm, może nie wzmocnił tych paznokci, które wyrastają, natomiast te, które już były wyrośnięte, e, wzmocniły się te części, które są rozdwojone, one są nadal rozdwojone, ale te jakby się skleiły z poprzednią warstwą, więc nie rozdwajają się już dalej. Myślę, że to jest produkt godny polecenia, szczególnie że kosztuje dziesięć złotych, a dla kogoś, kto ma tak tragiczne paznokcie jak ja, e, myślę, że to będzie zbawienne. Jest to strasznie wydajne, strasznie szybko schnie, naprawdę jedna warstwa wysycha od razu, nałoży się i po prostu już jest suchy paznokieć. Także nie ma, nie ma obaw, że trzeba siedzieć z tym pół godziny i suszyć czy dwie godziny. Naprawdę od razu wysycha ten lakier. Jest bardzo wydajny, ma przyjemny pędzelek. Ten pędzelek naprawdę mnie zdziwił, ponieważ strasznie fajnie mi się nim aplikowało e, ten lakier. On jest dosyć płaski, ten pędzelek. Może coś zobaczycie. E, naprawdę jest bardzo, bardzo fajny.
Paznokcie się ślicznie błyszczą po nim, także myślę, że to jest bardzo, sorry, bardzo fajny pomysł z kupionej odżywki dla osób, które mają osłabione paznokcie. No i ostatnia rzecz właściwie, sorry, kosmetyczna, e, to jest najnowsza, najnowsza nowość po prostu z Avonu. Wyszła teraz seria linerów z Avon Super Shock i postanowiłam zainwestować w jeden. Wygląda to tak, przychodzi to do nas w takim pudełeczku, zwykłym kartoniku. A, a liner wygląda tak. Tak wygląda słoiczek. Jest bardzo, bardzo estetyczny. Natomiast ja, kurczę, troszeczkę, wiecie, jestem za ekonomią jakąś w, produ- w produkcji i tak dalej. Dlatego patrzcie się, ile tutaj jest tego szkła na dole. Jakby to nie mogło być o połowę cieńsze. A naprawdę cierpimy na brak e, surowców, a tak jest marnowane to, no ale czegoż się nie robi dla wyglądu, prawda? <laughs> Nawet opakowania. E, natomiast co do koloru, kolor wygląda w słoiczku w ten sposób. Wygląda przepięknie, w katalogu wyglądał jeszcze cudowniej, był taki intensywnie habrowy i powiedziałam, o nie, jak kreski były takie rewelacyjne z tej kolekcji Super Shock, to liner musi być też rewelacyjny i muszę sobie go kupić, niezależnie od ceny. Cena wcale nie była straszna, bo kosztował chyba szesnaście dziewięćdziesiąt, także myślę, że to jest jeszcze coś do przetrawienia. Natomiast ten produkt mnie totalnie rozczarował, jest to dla mnie totalny bubel. E, praktycznie nie ma w ogóle pigmentacji. Jest to kolor e, Shimmering Sapphire. Mm, no nie wiem, ocencie, czy to jest e, Shimmering Sapphire. Faktycznie ma drobinki. E, ja bym go nazwała kolorem kobaltowym, natomiast tak jak wam mówię, on ma totalnie zerową pigmentację. Nie wiem, czy się nadaje jako baza na całą powiekę, ponieważ nie chcę w niego więcej dziubać, bo oddam go pewnie na wymiankę, gdyż no u mnie się on totalnie nie sprawdził. Ja jak kupuję liner, to chcę mieć kreskę naprawdę wyraźną, dobrze napigmentowaną, a nie jakiś niebieski sik na oku, że się tak brzydko wyrażę. Do tego był do kupienia, jak się kupowało liner, to można było kupić pędzelek za pięć dziewięćdziesiąt i powiem wam, że z pędzelka jestem bardzo zadowolona, naprawdę fajnie mi się sprawdza. Jest to pędzelek skośnie ścięty do linera. Wybaczcie, on jest brudny, bo go używałam. Natomiast wygląda w ten sposób, ma solidną rączkę, tutaj jest napis Avon. E, włosie ma syntetyczne, ale dobrze zbite i naprawdę idzie nim cieniutką kreskę linerem żelowym narysować. E, także z pędzelka jestem zadowolona, a natomiast z linera nie. Ja wam pokażę może, jaki jest ten kolor i pigmenta- pigmentacja tego właśnie za pomocą tego pędzelka i linera. Naprawdę nabieram tego bardzo, bardzo dużo. On właśnie ma taką dosyć maślaną konsystencję, nie, nie jakąś kremową. Tak jakbyście wyciągnęli mm, masło z lodówki, właśnie taką konsystencję ma. I kolor przedstawia się w ten sposób.
Jak widzicie, e, tutaj wygląda bardzo ładnie ta kreska, natomiast gdybym chciała to narysować na oku, ta kreska jest praktycznie o, niewidoczna. Um, po kilkakrotnym przejechaniu po pędzelkiem, po linerze ta kreska znika. Naprawdę niefajny produkt według mnie i ja się go chętnie pozbędę. Wybaczcie, ale musiałam odebrać telefon. E, co dalej? A, aha, rzeczy, które sobie kupiłam jeszcze niekosmetyczne, to są olejki zapachowe do kominka. I <laughs> byłam w hurtowni kwiatów w Bielsku. Jest taka hurtownia kwiatów Róża, w której jest po prostu wszystko. Od kwiatów po wszystkie możliwe gadżety. Także są tam też właśnie olejki zapachowe, które kosztują chyba trzy pięćdziesiąt. Kiedyś kosztowały dwa złote, natomiast teraz inna firma mm, zaczęła je tam wprowadzać. w w w kropka olejki kropka p l, tutaj jest nawet adres. E, I w każdym razie kosztują teraz trzy pięćdziesiąt. Postanowiłam sobie wziąć bardzo świąteczne zapachy. Ja uwielbiam słodkie zapachy, uwielbiam zapachy korzenne i zdecydowałam się na zapach e, Pierwsza Gwiazdka i zapach imbirowe ciastko. E, zapach Pierwsza Gwiazdka jest naprawdę przepiękny. Pachnie taką pomarańczą z cynamonem, e, z właśnie jakimiś takimi korzennymi przyprawami. No, zapach jest przepiękny, ale jest tak strasznie intensywny, jak go wleję do kominka i zacznę palić świeczkę, że naprawdę dłużej niż chwilę nie może się on u mnie palić. Muszę to od razu wyłączyć. Zapach się utrzymuje przez dwa dni po takim trzyminutowym paleniu tego olejka, także są bardzo, bardzo intensywne. Naprawdę nie wiem, co zrobić, żeby zmniejszyć tą jego intensywność, po prostu żeby ten zapach mógł cały czas się jakoś uwalniać, bo głowa mi zaczynała boleć po naprawdę po tych kilku minutach musiałam wyłączyć świeczkę i przez dwa dni mi pachniało wtedy ciastkiem, czyli taką właśnie pierwszą gwiazdką w pokoju. Natomiast imbirowe ciastko, jeszcze tego nie używałam, tego olejka, olejku, natomiast jest bardzo podobny zapach do tamtego, jednak ma on w sobie właśnie więcej imbiru, korzenia i takiego, takiego cynamonu. Jest naprawdę, pachnie jak ciasteczko imbirowe. Kocham takie zapachy i naprawdę zobaczymy, czy ten sprawdzi mi się lepiej niż ten pierwsza gwiazdka, czy też będzie tak samo intensywny. Bo jeśli tak, to ja nie wiem, gdzie ja to będę musiała palić na balkonie ten kominek, otworzyć okno, tylko żeby mi do pokoju wleciała część z tego, nie wiem. Ale zapachy mi się tak podobają, że pewnie sobie gdzieś po prostu rozkropię i będę czekać, aż to będzie uwalniać ta esencja. E, to by było na tyle, jeśli chodzi o moje zakupy. E, jak widzicie, nie ma tego jakoś mega dużo. Są to takie rzeczy bardzo e, codzienne, tam zaszalałam tylko z tymi lakierami dwoma czy, czy i szminką.
E, tak jak mówię, ja nie kupuję kosmetyków już. E, chyba że teraz będą w styczniu wyprzedaże w T K Maxie, to pewnie napadnę na T K Maxa i mam nadzieję, że w końcu będą kosmetyki na wyprzedażach. E, tak jak rok temu udało mi się upolować te Stile za osiemnaście złotych, chyba tam była kredka, cień, e, i coś jeszcze, Tinted Moisturizer, także naprawdę za osiemnaście złotych upolowałam sześć rzeczy ze Stili. No dobra, no to trzydzieści sześć złotych wtedy, bo dwa zestawy kupiłam. Natomiast produkty są rewelacyjne i mam nadzieję, że w tym roku coś mi się uda upolować. Widziałam, że był Calvin Klein, e, na półce z kosmetykami, także może coś z Kleina mi się uda w tym roku upolować. To było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w, w następnym filmiku. Trzymajcie się, pa pa!